Witajcie, moi drodzy, w następnym odcinku, a dzisiaj sobie powiemy na temat nowych krótkometrażówek na Dzień Gwiezdnych Wojen, jakimi są Tales of the Empire, i dzisiaj sobie je omówimy, powiemy sobie o przemyśleniach na ten temat po obejrzeniu tych oto krótkometrażówek, powiemy sobie o zaletach oraz o wadach. No to co? Zaczynamy.
Jeśli film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę pod filmem. A jeśli nie chcecie przegapić więcej tego typu materiałów, zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału MastBlast. Zachęcam także do zobaczenia mojego profilu na TikToku MastBlast, gdzie link możecie znaleźć w opisie pod filmem.
A więc jeśli mam coś powiedzieć na temat tych krótkometrażówek, to koncept był bardzo dobry, jeśli chodzi o przedstawienie nam, jakby powiedzieć, zakulis, albo takich początków takiego mroku Lorda Sithów, historię Barriss Offee, jak i też Morgan Elsbeth, którą Morgan Elsbeth możemy kojarzyć z takich seriali jak The Mandalorians oraz serial Ahsoka. A Barriss Offee możemy kojarzyć z sagi Gwiezdnych Wojen jako postać taka poboczna, taka niewyróżniająca się, ale też możemy ją poznać tak jakby powiedzieć większą, powiedzmy taką perswazją w The Clone Wars, w Clone Warsach. No i co mam powiedzieć? Te historie są, jakby powiedzieć, bardzo interesujące, zaskakujące. Pokazują nam dużo od strony bohaterek. Dowiadujemy się wiele bardzo istotnych rzeczy, dokręcają takie śrubki, co się dzieje pomiędzy, odpowiadają na różne pytania, jednocześnie też trochę zawodzą, jeśli chodzi o te pytania, no i co? Ale to dopiero sobie teraz omówimy w zaletach i wadach. Okej, widzowie, więc najpierw sobie zacznijmy od zalet. Okej, jeśli chodzi na przykład o Barriss Offee, ciekawa historia, jakby to powiedzieć, z perspektywy takiej, powiedzmy, siostry nocy. Bardzo dużo wypełnia niektóre luki, jak i też prowadzą takie, no, wprowadza jeden taki plot twist, można by powiedzieć, czyli o co chodzi, jeśli chodzi o ten plot twist, czyli myśliwce Defenders. Jeśli ktoś oglądał taki serial jak Star Wars Rebels, to pewnie musi kojarzyć z trzeciego lub z czwartego sezonu taki projekt Admirała Thrawna, czyli myśliwiec Defender. To jest nowej generacji myśliwiec, który miał troszeczkę tak, dla mnie, jeśli chodzi o to, to tak trochę wizualnie przedstawia myśliwiec Inceptor. No to jak pewnie teraz i ten Defender miał być bardziej taki lepszy od, taka lepsza wersja Inceptora. No i oczywiście, gdy to zobaczyłem, to pomyślałem sobie, że nie no, Morgan Elsbeth to znajoma Thrawna. Że to jest troszeczkę taki, powiedzmy, niezły, taki trochę zwrot akcji możemy to trochę nazwać, albo dokrętką fabularną. Co jeszcze też wiemy? No, na pewno, jeśli mam pochwalić tą historię, to danie tutaj, powiedzmy, trzech postaci. Jeśli mamy, no to trzy postacie, a nie, nie trzech, czterech postaci, czyli oficera, który był zastępcą admirała Thrawna, asasyna. Jak pewnie oglądaliście drugi odcinek, to pewnie widzieliście takiego stworzenia, o które nazywa się Kruk. Kruk, kim jest ten Kruk, pewnie zapytacie. Jeśli oglądaliście Star Wars Rebels, to powinniście go kojarzyć z powiedzmy chyba czwartego sezonu, z tego co mi się zdaje. I on był takim, można powiedzieć, takim asystentem wykonawczym admirała Thrawna. I oczywiście jego kariera zakończyła się raz z czwartym sezonem. Oczywiście jeszcze chcę wspomnieć o Admiral Thrawn, czyli młoda wersja Admirała Thrawna, zanim jeszcze na razie był jednym z takich mniejszych oficerów, a teraz i potem został przedstawiony w Rebels jako admirał strategiczny. I to było dobre przedstawienie chyba jego postaci. Jeszcze też mogę zauważyć w detalu w drugim odcinku, ponieważ jak wspomniałem w odcinku z Bad Batch, powiedziałem na temat coś o Star Destroyer, imperialnym Star Destroyer. I na początku tego drugiego odcinka były takie przebytki tych statków. To sugeruje to, że imperialny rząd był jeszcze, powiedzmy, dosyć, powiedzmy, taki słaby, można by powiedzieć, niedokręcony, bo on jeszcze chyba zaczynał nową restrukcję, można by powiedzieć, że floty. I też chyba nie skupił się, chyba mi się wydaje, na wojsku, mi się zdaje. No i jeszcze, a pierwszy odcinek, może też powinien od tego zacząć, Generał Grievous oraz separatyści tam przedstawieni. To nam pokazuje taką, powiedzmy, <clears throat> to pokazuje nam to, że zmienia nam perspektywę tego, co widzimy na przykład w Wojnach Klonów, że ci cali separatyści to jest faktycznie taka armia, powiedzmy, kolonialna, że raczej chce przejmować zasoby i takie inne takie rzeczy, że ona nie jest takim przedstawieniem w humorze takim śmiesznym, jak to było w Clone Warsach, teraz to już poważna armia, można nawet powiedzieć, że coś Taka armia zbrodnicza. <clears throat> I to myślę, że według mnie było interesująco przedstawione. Nie wiem, to no. I że to było bardzo dobrze przedstawione. Najgorsze jest to, że pojawiły się chyba z tego co wiem trzy modele droidów, czyli Droid Commandos, chyba B2 i Droid normalny. Jeśli mam powiedzieć o tych modelach, to bardzo były świetnie wykonane te trzy modele. Dobra, skończyli. No to pozostała część historii Morgan Elsbeth przedstawia też nam kilka dokrętek z Mandaloriana, czyli miasto, w którym ona rządziła. To miasto, a raczej można powiedzieć takie miasteczko, coś a la wieś, zobaczyliśmy w drugim sezonie Mandaloriana i można powiedzieć, że panuje tam coś w rodzaju taki reżim, powiedzmy, taki reżim takiego rządzenia żelazną ręką, że nic się z nim nie liczy, ale gdy zobaczyliśmy to miasteczko w drugim odcinku, zobaczyliśmy, że tutaj, że Elsbeth rządzi tak żelazną ręką, że niektóre informacje z zewnątrz galaktyki, można powiedzieć, że to jest coś w rodzaju takiej propagandy albo zamkniętych informacji, że ona nie dopuści, że ona tylko przyznaje imperialne informacje, za to zamyka te nowe, to jeśli chodzi o terroryzm rebelii, ale tam mówię tylko z perspektywy imperialnej, że ona zamyka jakby perspektywę tych takich wieści, jeśli chodzi o rebelię i taki terroryzm, dlatego, że, jakby to powiem, dlatego, że Imperium zawsze chciało, jakby powiedzieć, w trakcie tej całej wojny domowej sprawić, żeby rebelia wypadła jak najgorzej w opinii publicznej, a ona chyba w ogóle tego nie przedstawiała, bo mogła nawet w ogóle nie przedstawiać żadnych informacji, bo jak powiedział ten taki jeden, jak powiedział ten gościu, co potem w Mandalorianie przejął władzę, a raczej stał się nowym monarchą, to on powiedział, że informacje dochodzą trochę później niż zazwyczaj. Raczej to znaczy, że ona chyba może kontrolować, nie wiem, nie tylko propagandę, może nie, to nie jest, ona nie pilnuje tylko propagandy, a bardziej może pilnuje coś w rodzaju na przykład, nie wiem, Że ona pilnuje chyba też strumieni minusowych. Może nawet nic nie wiedzą ci mieszkańcy o Imperium, co się tam teraz dzieje, może oni kompletnie nic nie wiedzą, może tylko Morgan Elsbeth chyba to wszystko kontroluje, jak i też kontroluje ideologię mieszkańców, bo jak widzieliśmy, były też te słupy, jakby to powiedzieć, te takie słupy z prądem. Widać, że Morgan Elsbeth bardzo chyba pilnuje tego, powiedz, tej swojej lokacji. I też trochę na przykład dokręca to z Mandaloriana, czyli o co chodzi? Dokręca to, dlaczego ona została chyba na tej planecie, bo jak zobaczyliśmy tego, no, zobaczyliśmy w tej Ahsoce, chodzi o tego Thrawna, że Thrawn chciał jakby to powiedzieć, że jakby ten Thrawn chciał się wydostać z tej drugiej galaktyki. To nie wiadomo, po co Morgan Elsbeth by się zatrzymała na tym odludziu, powiedzmy. Ona chyba zatrzymała się tam ze względu na zasoby, jakie tam były. I według mnie chyba myślę, że to był powód, żeby tu zostać, że jak już będą szykować te nowe imperium, ale tak mówię w teorii, bo teraz ty to nagra, to drugi sezon Ahsoki jeszcze nie wleciał na Disney+, to zależy, kiedy wy to oglądacie, że chodzi o to, że może ta Morgan Elsbeth szykuje się na powrót jednocześnie Thrawna, jak i tworzenie nowego imperium, tworząc, nie wiem, całą flotę Defenderów na przykład. Ja to chyba widzę z tej perspektywy, jeśli chodzi o też historię Morgan Elsbeth, jak i też i trochę ideologię co do imperialnego reżimu, który może się za chwilę wydarzyć. Okej, widzowie, skoro podsumowanie postaci Morgan Elsbeth mamy już ze sobą, to teraz przejdźmy do postaci Bryce of. Co mam powiedzieć o tej postaci? Ona jednocześnie trochę dokręca takie szybki, na przykład co ona robiła po rozkazie 66. Ona została zwerbowana jedna z pierwszych do tego oddziału elitarnego inkwizytorów, powiedzmy. Nie wiem, jaki miała tam tytuł siostry niestety, ale też jednocześnie chyba podaje na przykład, i to bym chciał pochwalić twórców, że tam była taka jedna inkwizytorka, chyba to też wspomniałem na filmie z tego trailera, że ona była tam w Kenobi. I ona potem miała większą rolę w Tales of the Empire. Że była jeszcze w Tales of the Empire, bo na początku była w Kenobim i to ona chyba, jakby powiedzieć, zwerbowała Zwerbowała Barriss. To mi się podoba takie rozwinięcie postaci. I jeszcze Wielki Inkwizytor. Trochę było go za mało. A on jakby powiedzieć pokazuje taką atmosferę, jak bardzo pokazują, nie wiem, jak on tłumaczy tworzenie tej inkwizycji nowym kadetom, że on chce jakby powiedzieć stworzyć nową, nie wiem, taką instytucję powiedzmy mocy, ale nie taką oficjalną, taką powiedzmy pod wodzem Vadera i polować na tych zdrajców, czyli Jedi, czyli takie powiedzmy imperialny zakon Jedi, czyli można by powiedzieć takie Jedi Made in China, tylko że to jest Imperium i to oni tworzą własnych Jedi. Ja tak to mogę to zobrazować, bo na początku jak byli w Rebeliantach, to na początku pomyślałem sobie, że to oficjalne takie sprzymierzenie od Sidiousa, że Vader tego nie zatwierdził, a okazuje się, że Vader miał już to w planach i on to mógł zatwierdzić, nie nawet w sekrecie przed swoim mistrzem. Tego akurat stuprocentowo nie wiem. I jeśli już mówiłem na przykład o Vaderze, czy coś w stylu, w takich sprawach, to chętnie bym powiedział, że pokazanie Vadera to było bardzo interesujące. No, jak go zobaczyłem sobie, to był, jak go sobie zobaczyłem na jego model postaci, to bardzo mnie zaskoczył. Nie wiem, co było lepsze, czy myślę, że chyba lepszy model Vadera był w tych, bardziej w Tales of the Empire niż The Figure in Death, czyli w Clone Warsach. Szkoda tylko, że nie zobaczyliśmy go Vadera w Bad Batch, bo jak to już wspomniałem na filmie z Tales of the Empire, że to nie miałoby sensu wprowadzić Vadera do Bad Batch, skoro i tak się pojawi w Tales of the Empire. Jeśli mam powiedzieć, no, a jeśli chodzi o na przykład koniec historii, bo nie chcę iść tak trochę w środek, że albo też mogę pójść w środek na przykład tak. Pokazanie na przykład takiego, wiecie, pokazanie takiej nierównowagi, ale takiego zawahania pomiędzy tym, co chcesz zrobić, że tak miała Barriss. Zawahała się, czy by nie zabić tego Jedi, czy by nie zabić. No i wolała ratować tego, bo ona to inaczej chyba mogła widzieć nie z perspektywy tego kogoś, kto mówił, że Jedi źle postępują. Bardziej ta jak ta druga inkwizytorka widziała, że Jedi to zdrajcy, ale ta Bryce nie wiedziała, w jaką stronę, że ona może widzieć powoli ten błąd i ostatecznie ten błąd zobaczyła. I to pokazuje taką, nie wiem, równowagę pomiędzy ciemną stroną a jasną. <clears throat> Że taką, że chyba nie może czuć, że jako inkwizytor myśli, że oni są lepsi od zakonu, ale ona chyba tego nie zauważyła. Myślała, że zakon będzie, że inkwizycja jest lepszym pomysłem od zakonu Jedi. I ona zobaczyła, że nie, ponieważ jesteśmy, nie wiem, ludobójcami. Albo nie patrzymy na inne rzeczy. Że trzeba zmordować wszystkich, nawet jeśli to Jedi, czy nie, albo jeśli ktoś go ukrywa, czy nie. A jej przemiana potem w ostatnim odcinku, raczej w ostatniej krótkometrażówce, była ciekawa. Jakby to pokazała, że teraz chce się odkupić, zesocjalizować, powiedzmy, że teraz chce być, że teraz chce pomagać bezradnym, powiedzmy, użytkownikom mocy, niż ich krzywdzić tak jak ich dawni sojusznicy. Raczej ludzie, która uznawała za sojuszników. Teraz to nie wiem, wrogowie, albo coś w rodzaju, że już nie może im zaufać, albo nie może patrzeć na Imperium z dobrej strony. No i tak ja to widzę, jeśli chodzi o Bryce'owi. Nie wiem, jak wy to widzicie, ale jak chcecie, to możecie napisać w komentarzach i ja chętnie bym je przeczytał. Dobra, skoro omówiliśmy zalety już tych krótkometrażówek, to teraz powiedzmy wady. Jeśli chodzi o Morgan Elsbeth, wada, czyli to jakby powiedzieć, nie trzyma się to kupy co do krótkometrażówek, chociaż to też powinienem powiedzieć o Bryce Office, że nie trzyma się kupy do tytułu. Tytuł nazywa się Opowieści Imperium, a nie opowieści, nie wiem, Inkwizytorów czy coś w tym stylu. Bo już chyba jeden youtuber to skomentował i chodzi mi o Chipa 17 na Chip 17 News, że on skomentował to, że to powinno się nazywać ten serial opowieści powiedzmy Sióstr Nocy, a nie opowieści Imperium. Bo i stwierdził, że twórcy wymyślili taki tytuł pod te krótkometrażówki tylko dlatego, żeby to łapie się łapało, nie wiem, żeby łapie się to łapało, żeby ci z Disney Plus subskrybowali platformę.
Według chodzi mi o to i o Barriss Offee można powiedzieć dokładnie to samo. Dlaczego? Ponieważ niby inkwizytorzy są spokrewnieni z Imperium, ale jakby to można powiedzieć, prędzej Barriss by się nadawała nie na opowieści Imperium, a prędzej na opowieści Jedi, bo jakby powiedzieć, ona staje się tą inkwizytorką, potem się nawraca i to nie ma chyba sensu, że widzimy coś od środka Imperium, chociaż dlatego, że fani chcieli takie coś zobaczyć, chociaż nie zobaczyli tego, bo by chcieli coś zobaczyć, coś w stylu, coś, co jest od środka Imperium, jak wyglądają powiedzmy takie operacje i nie wiem, kto przynosi większe powiedzmy plusy co do tego, czy prędzej przynosi to Barriss Offee czy Morgan Elsbeth, bo według mnie Morgan Elsbeth bardziej pokazuje tę stronę Imperium, że bardziej pokazuje to Imperium, bo ja jako też trochę pracuję z Imperium, bo pracuję przecież z admirałem Thrawnem i to ona pokazuje ten tytuł opowieści Imperium, to jakby ona to reprezentuje ten tytuł, a nie Barriss Offee. I myślę, że tutaj jest problem. Chodzi o tytuł, że źle tu dano, żeby tylko po to, żeby było chwytliwe i jednocześnie złe dokrętki postaci. Myślę, że powinni to dopracować. Myślę, że oni to powinni wszystko dopracować, bo kurczę, no nic nie ma wspólnego z Imperium w ogóle, mimo że tam są... Na pewno Imperium gra w tym dużą rolę, ale nie ma tu nic wspólnego. Nie ma coś na przykład jak w rodzaju, nie wiem, Battlefronta 2, gdy widzimy coś w oczami imperialisty. Czegoś takiego nie ma. I nie ma czegoś takiego jak na przykład w Star Wars Squadrons. Tego też nie widzimy na przykład w oczach imperialisty, jak wygląda, nie wiem, typowe inwazje, kurna, typowe, nie wiem, niszczenie bryliantów. No tego nie widzimy. Widzimy tylko, jak się kształtują na tych imperialistów i jak mogą potem odnosić sukcesy, albo jak nie. I jeśli chodzi też mi o Barriss Offee, chciałem powiedzieć, że Barriss Offee prędzej by pasowała pod opowieści Jedi niż pod na przykład opowieści Imperium, bo ona zupełnie nie pasuje. A tworzenie Morgan Elsbeth, nie wiem, jako postaci, to nie wiem, czy to byłoby sensowne.
Prędzej ja bym zrobił o Morgan Elsbeth jakieś dzieło, na przykład książkę wspólnego z kanonem Gwiezdnych Wojen niż takie coś, bo nie, to według mnie by to nie pasowało. No. Okej, widzowie, a teraz chętnie przejdźmy do spekulacji, czyli co może się wydarzyć po tym dziele. Jeśli chodzi o krótkometrażówki. Mam nadzieję, że po tym będą kontynuować poprzednie krótkometrażówki z Tales of the Jedi. Może też coś, nie wiem, z Tales of the Empire na przykład. Co bym tam dodał, jeśli gdyby miałby powstać drugi sezon krótkometrażówek o Tales of the Empire. Historię może na przykład Wielkiego Inkwizytora, albo też na przykład Admirała Thrawna, albo na przykład tego agenta Kallusa z serialu Rebelianci i według mnie to by mogłoby pasować według mnie. A jeśli chodzi na przykład, czy mogliby na przykład zrobić drugi sezon Tales of the Jedi? I mogliby. I na przykład kogo by tam dali? Według mnie powinni dać takie postacie jak Asajj Ventress na pewno i ten chyba Quarian Voss, z tego co wiem, czyli ten Jedi, co zobaczyliśmy w Clone Warsach, w tym odcinku, w którym chyba polowali na Zero the Hutta z Kenobim. Jak ktoś wie o tym odcinku, to napiszcie w komentarzu, ja bym sobie chętnie przypomniał. I to by chyba mogłoby pasować. Albo na przykład zamiast Quarian Vossa mogliby postawić na jakąś inną postać, bo wiecie, teraz wszystko się szczepia do tego Disney Plus, raczej do Gwiezdnych Wojen. Dosłownie wszystko, czyli mogliby na przykład dodać, co robił Cal Kestis, zanim spotkał tego załogę Modliszki. Co by mógł robić, co robił na barce, albo jak Sid poznała Greeza. To byłoby ciekawe. Ja bym chętnie takie coś zobaczył. Ciekawy, to byłby ciekawy koncept, mogliby iść też w stronę nawiązania do gier, ale w sumie już to było w Mandalorianie w sezonie drugim, gdy nawiązali do tej operacji Popiół. A jak już mówiłem o Battlefroncie, to spokojnie wrócę do kampanii, jak powiedziałem, w karcie społeczności wrócę i może nawet tego samego dnia, gdy akurat wy widzicie, gdy wy widzicie ten materiał, może wtedy wrócę.
<clears throat> No więc tak. Pomysł. Drugi sezon. Tales of the Empire. Wsadzić tam Inkwizytora oraz Agenta Kallusa. Drugi sezon Tales of the Jedi. Wsadzić tam Cybernetic albo Seal lub Cala Kestisa. Bo myślę, że to byłoby ciekawsze niż pierwszy sezon, ale to się zobaczy w praniu, jeśli w ogóle Disney będzie chciał jeszcze raz powtórzyć te krótkometrażówki. No to co, widzowie, bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało, a jeśli wy macie, nie wiem, jakieś uwagi co do tego, jakie wy zalety widzicie w tym krótkometrażówkach, jakie wady, albo jakie macie spekulacje co do tego, albo o inne projekty związane z Gwiezdnymi Wojnami, to sekcja komentarzy jest do waszej dyspozycji. Chętnie piszcie, ja wszystkie propozycje przeczytam i do następnego.
Dziękuję za oglądanie. Jeszcze raz chciałbym przypomnieć o zostawieniu łapki w górę, jak i zostawieniu subskrypcji na kanale oraz o zerknięcie na mój profil na TikToku MastBlast.